Dzisiejszego dnia spotkaliśmy się w szkole podstawowej w Burzeninie, wolontariusze ze Szkolnego Klubu Wolontariusza Pomoc na Dłoń i pakujemy właśnie paczki, które otrzymają potrzebujący uczniowie z naszej szkoły na Boże Narodzenie.
Kwestowaliśmy w jednym z burzenińskich marketów przez dwie soboty i zbieraliśmy pieniądze, pakując zakupy klientom.
Właściwie pomaganie dla mnie jest czymś naprawdę ważnym i to jest wspaniałe uczucie widzieć, jak osoby, które dostały te paczki lub dostaną, będą szczęśliwe właśnie z tej pomocy, którą możemy im zaoferować.
W paczkach znajdują się podstawowe produkty spożywcze, takie jak makaron, ryż, kasza, kukurydza, herbata, słodkości i inne.
I na święta 26 uczniów dostanie takie paczuszki, a do paczuszek typowali wychowawcy potrzebujących uczniów. Przed świętami Bożego Narodzenia, przed Nowym Rokiem 2023 wszyscy wolontariusze i wolontariuszki, i ja, i inni opiekunowie tego zgromadzenia w szkole życzymy wszystkim mieszkańcom Burzenina, darczyńcom, którzy pomogli nam zorganizować akcję, wesołych świąt, szczęśliwego Bożego Narodzenia, dużo zdrowia, wytrwałości i wszystkiego dobrego.
Życzymy wszystkim wesołych świąt!